Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak sprawuje się ta lodóweczka Beko po dłuższym okresie użytkowania. Jest to model już na tym nowym kompresorze inwerterowym. Tutaj może pokażę, jak on się tam zwie. To powinno być widać ładnie. Jest już nowej właśnie lodówka nowej klasy. Tu mam kartę znamionową. Gdzieś tam w dokumentach znalazłem. Tak to wygląda, to już jest na 3 plusach. Nowa klasa to jest C. Pojemność 215, ogólnie lodówki i zamrażarnik 109. Teraz jeszcze pokażę tutaj w lodówce tą tabliczkę znamionową, żeby nie było, że to jest jakiś inny model. To powinno być chyba widać, może zrobię zooma troszeczkę. O. Wysokość tej lodóweczki to jest 185 cm. I tutaj w filmie przedstawię wady, zalety tej lodówki. Użytkuję już ją grubo ponad półtora roku, także można coś już powiedzieć na ten temat, jak ona się sprawuje, czy jestem zadowolony, czy nie, także zapraszam do oglądania. Lodówka prezentuje się w środku w ten sposób. Mamy te półeczki, to tak wygląda, jak już się troszeczkę poużywa. Tu troszeczkę widać, to się rysuje. Tutaj w tych miejscach te listwy, szkło się też rysuje delikatnie. Tak ogólnie się jeszcze tam nic w niej nie połamało, ani nie uszkodziło, tak prawdę mówiąc. Chociaż to jest krótki okres. To co to jest porażką taką, to taka podstawka na jajka to jest śmiechu warta. Już nie mówię o tym pojemniczku na kostki lodu, bo to jest całkiem żenada. Trzeba to sobie postawić, a to się wywraca i tak dalej. Szkoda nawet pokazywać. Tu mamy te światełko LED. Ładnie to się sprawdza. Tutaj ta półka. Widać, tak jak teraz już się nam alarm włączył, to też będzie można zaprezentować w ten sposób. Drzwi jak zamknę, troszeczkę wystarczy, nawet nie trzeba je zamykać, te 2 cm, tak jak widać tutaj szpary i już czujnik się wyłącza. Zamrażarnik samo. Tak to wygląda to na szuflady na kółeczkach. Jak na razie no frost działa jak trzeba, nie ma żadnego szronu, nie ma nic. Nic się żaden tutaj śnieg nie robi, ani zaspy.
Ogólnie to lodówka wykorzystywana tak standardowo. 70% załadowania, tak jak i tutaj zamrażarka tak na full, nie ładuje, bo nie ma czym. Zawsze się zjada na bieżąco przeważnie. Tutaj wyładowałem do tego filmu towar z lodówy. Takie widać półeczki. Ok, znowu się tutaj nam załączył alarm. Tak wygląda ta dioda. Ta lampka fioletowa. Troszeczkę coś tam faktycznie daje, że te warzywa tak się nie psują szybko. A z drugiej strony taki dodatkowy bajer, coś tam się świeci w lodówce na inny kolor niż biały. Teraz zaprezentuję, jak panel sterowania wygląda, jak się go obsługuje. Tutaj to wiadomo, wzbudza się go jakimś tam przyciskiem, można, tutaj się reguluje ręcznie temperaturę, zamrażarka. Tutaj mamy szybkie zamrażanie, opcję szybkiego zamrażania, przepraszam. Tutaj to też wiadomo, obsługujemy sobie górną część lodówki. I tutaj szybkie chłodzenie. Tutaj mamy funkcję ekologiczną się włącza, tutaj blokadę panelu, przytrzymanie 3 sekundy, to tak samo 3 sekundy, aby dźwięki wyłączyć. No, tego panelu całego. I od razu jeszcze ten alarm mamy, co mamy w lodówce. To w ten sposób się wyłącza. I tu mamy opcję wakacyjną. Włączamy wtedy, jak potrzeba, gdzieś zostawiamy lodówkę prawie opróżnioną, ona wtedy nam zużyje mniej prądu. Tak piszę w instrukcji. Dodam jeszcze, że panel sterowania tak standardowo jest wygaszony. Nie da się tej funkcji włączyć, abyśmy mieli cały czas na przykład tak. No niestety to jest tylko na chwilę. Możemy jeszcze go wzbudzić, otwierając lodówkę. W tym momencie on się wzbudza automatycznie. No i tak gdzieś po 30-40 sekundach, tak na oko, no wygasza się. Teraz przejdę do wad tej lodówki. Pokażę, co w niej najbardziej wkurza. A w dalszej części filmu zaprezentuję, jak wygląda sytuacja z tym poborem prądu, czy ona jest faktycznie Eko, czy zasługuje na tą klasę. Taką wadą tej lodóweczki to jest to, co mnie wkurza w niej, to jest zasysanie się drzwi. Zaraz po chwili, jak się je otworzy, tak jak tutaj widać, o, coś sobie człowiek wyjmie, zaraz zamyka i chce jeszcze raz wrócić, bo się coś zapomniało. I takie zasysanie jest, nie wiem dlaczego. Następną wadą tej lodówki to jest jej głośne załączanie, które no, troszeczkę przeszkadza. Z opinii, które można znaleźć w internecie na temat tych lodówek, wychodzi na to, że większość tych modeli z tym kompresorem ma tą wadę głośnego załączania. Chodzi zwłaszcza o te lodówki no, klasy średniej. Ogólnie nie polecam tej lodówki dla tych, co mają małe mieszkanka, przeważnie z aneksem kuchennym, bo ten odgłos załączania jej i te wentylatory też sobie tak dają trochę w kość, bo chodzą w różnych prędkościach po prostu. Raz ich słychać głośniej, raz ciszej. Najgorsze to jest właśnie te załączanie tego kompresora. Tak jakby się tam coś, nie wiem, odpadło w środku, kałacze tłucze przez moment. No, wkurzające jest, zwłaszcza w nocy. A jak wygląda pobór prądu tej lodówki, to zaraz tutaj zaprezentuję. Nagrałem troszeczkę wcześniej, bo to troszeczkę zajęło czasu. Jest sporo tych danych, także tak za chwilę pokażę, jak się przedstawiają. A tak przedstawia się zużycie tej lodówki w okresie 114 dni. Tutaj jest zużycie kilowatów przez ten okres, a tutaj godziny zużycia to jest 2750.
Tu mamy napięcie, amperaż, zużycie bieżące w tej chwili maksymalne i zużycie przez ten okres cały, przez te 2750 godzin. To jest ponad 114 dni. Tutaj przeprowadziłem taką kalkulację na papierze i wychodzi z tego, że pralka zużywa 0,70 kW na dobę. W dokumentach fabrycznych jest zużycie około pół kilowata. Tak deklaruje producent. I tak to wygląda. Tutaj pokażę. Lodówka jest w systemie Eco. Tutaj jest ilość kilowatogodzin pobranych przez, tutaj widać 667 godzin. Tutaj przeliczę i podam wynik.
Także zużycie tej lodówki tak wygląda jak tu w tym moim porównaniu, w tym mierzeniu miernikiem poboru prądu. Także wcale to nie wygląda tak jak na papierze. Zużywa dużo więcej, moim zdaniem porównywalnie do lodówek klasy A z dwoma plusami. Że jest to taka troszeczkę marketingowa ściema. Także trzeba by było, no nie polecam z drugiej strony, no Beko troszeczkę tutaj dało ciała w tym temacie. Tu dodam jeszcze, że ta opcja Eco to jest taka trochę pseudo-eko, bo czy z moich pomiarów, czy z tą funkcją, czy bez. No widzicie, troszeczkę ten panel też działa nieprecyzyjnie. Z tych moich tutaj doświadczeń, pomiarów, to ten tryb Eco to jest minimalna różnica między wyłączeniem tej funkcji. No coś tam minimalnie daje, ale to niedużo. To jest w granicy błędu. Dzięki za oglądanie i zapraszam do lajkowania, do subskrypcji mojego kanału. No i do oglądania następnych moich filmów na moim kanale. Pozdrawiam wszystkich. Na razie. Cześć.